Dzień dobry. Dzisiaj mamy czwartek, godzina dwunasta trzydzieści i będziemy wywozić obornik. Tylko że najpierw musimy odpalić trzydziestkę. A nie jest to takie proste, ponieważ o, cała trzydziestka w śniegu. Tutaj też tak niefortunnie tato tą trzydziestkę wstawił, więc ten śnieg tutaj nam gonił cały czas. O, o, o. No i co? Mam wiadro gorącej wody, bo wodę musieliśmy spuścić, bo było teraz mróz, był mróz. Chyba z minus osiem stopni było najwięcej. Także ta woda musiała być spuszczona z chłodnic. I musimy teraz wlać nowej wody. Jeszcze kranik trzeba zakręcić. Jeden kranik jest od bloku. I drugi z drugiej strony. Z drugiej? Z drugiej chyba jest. Z drugiej strony jest od chłodnicy. O tutaj. Też trzeba zakręcić. I będziemy dwa razy wodę wlewać gorącą. Opa. Otwieramy, cyk. No jeszcze lejek by się przydał. Idę jeszcze po lejek. Dobra, jest, le-, jest lejek już. Mamy tutaj wodę gorącą. Także przelejemy wodę raz przez blok i przez chłodnicę, żeby blok się nagrzał. Później spuścimy tą wodę i znowu jeszcze raz zalejemy gorącą. Ktoś tam powie, że a po co to tam wlewać gorącą wodę, nie lepiej wlać... O kurde. Pomalutku. Nie lepiej wlać płynu chłodniczego zimowego? Bez problemu by było, nie? Ale po pierwsze, w chłodnicy jest wyciek, więc ta, ten płyn prawdopodobnie prędzej czy później by nam uciekł z tej chłodnicy. To jest raz. Dwa. To jest to, że no jak zalejemy gorącą wodę do bloku, blok się nagrzeje i trzydziestka będzie miała łatwiej nam odpalić, szczególnie właśnie jeżeli jest taki mróz teraz. To i akumulatory mają lżej i rozrusznik, także wydaje mi się, że więcej plusów w tym wszystkim jest wtedy, kiedy spuszczamy tą wodę i później ją wlewamy gorącą i dopiero odpalamy ciągnik. Dobra, i ta, niech tak sobie teraz postoi z piętnaście dwadzieścia minut. Zaraz przyjdę i, i spuszczę tą wodę zimną, w sumie już ona będzie zimna. I później jeszcze raz zalejemy i dopiero będziemy palić. Dobra, to na razie będzie. Minęło już piętnaście minut, ja przyniosłem kolejne wiadro z gorącą wodą. I teraz musimy tutaj spuścić z tego ciągnika tą wodę, która tutaj była wlana. Czyli tak, tu jest blok. Odkręc-, odkręcamy kran jeden. Co to, wężyk zamarzł jeszcze, czy co?
Woda jest. Z chłodnicy. O. Leci zimna woda. Dobra, ja zaraz zobaczę, co tam z tym blokiem się stało. Dobra, cała woda już do, została spuszczona. Kraniki, kraniki zakręcone, także możemy wlewać kolejny raz gorącą wodę. Odczekamy pięć minut i będziemy palić. Okazało się, że coś tam nie łączy przy akumulatorze i trzeba to wszystko odkręcić, znaczy wszystko. Kabel plusa, kabel minusa, tak samo te trzpienie tutaj. Trzeba to najpierw wszystko wyczyścić dobrze i później będziemy sprawdzać, czy zagada, czy nie zagada. Dobra. Trzeba podgrzać trochę świecę jeszcze. Cyk. Odprężnik do góry. O! Może coś będzie z tego. O, jest. Czarny dym. Także się udało za pierwszym razem. Jednak coś tam przy klemach musiało nie łączyć. Dobra. Niech sobie pochodzi jeszcze z pięć minut, żeby się rozgrzał olej dobrze. I zabieramy się za ten obornik. Ach, to jest trzydziecha. Niezawodny sprzęt. Kobyłka musi się trochę jeszcze rozgrzać, bo jeszcze olej jest zimny. Także wszystkie tryby słychać, jak pracują. Więc jeszcze trochę rozgrzewamy maszynę, a póki co to szykujemy się do wyciągania tego obornika.
I taka to jest robota z tym obornikiem. Trochę nam tutaj <clears throat> ciągnik szwankuje. Jakiś tam kabel nie łączy od akumulatora chyba. Bo przed chwilą zgasł mi, już nie mogłem go odpalić. Nie wiem, trzeba będzie zobaczyć, co tam się dzieje. Szczerze mówiąc, to nigdy nie zaglądałem jeszcze do tego całego, do tych wiązków wszystkich, bezpieczników, kabli. To wszystko to pracowało na razie tak jak trzeba. Oprócz stacyjki, która była wymieniana już kilka razy. O, jeszcze mi się tu kopie. No. Dobra. Obciążnik z tyłu jest założony, ale mimo wszystko kopie się w tym śniegu. No. Jeszcze ten olej jest gęsty i dlatego tak wolno się opuszczają te widły. Zimno jest. Minus osiem chyba już jest. Także to nie są żarty już. Jak ktoś ma wodę w ciągniku czy w samochodzie, to lepiej wymienić na płyn. Albo spuszczać z ciągnika, jeżeli się zbyt często nie używa. Ponieważ może być... O, jeszcze kurde, właśnie z tym kołem tutaj jest problem, no. Koło mi się blokuje czasem. O, staję tak, cyk, w poprzek.
Przez tą część tutaj. A, bo tutaj wspomaganie, nie wiem, a ja wam jeszcze nie mówiłem tego, ale tutaj wspomaganie mam założone. W trzydziestce jest pompa, tutaj zbiorniczek z płynem. Tutaj ten cały mechanizm jest założony. I przedtem było założone. Tutaj z tamtej strony, co wam pokażę. Tutaj jest te ramię. Od tego koło, od tego koła jest założone z tej strony jedno. I z drugiej strony też było tutaj takie ramię. I założone było do tej kolumny całej. I też było z tej strony jedno. Ale z racji tego, że założone zostało wspomaganie, to musieliśmy to jedną ramię, tego jednego ramienia się pozbyć. I teraz przez to te koło je staje właśnie tak w poprzek czasem. Zaraz. Trzeba sobie od czasu do czasu pomóc rękami. Spróbujemy. No, teraz już dobrze. Trzeba uważać po prostu przy skręcie, żeby za mocno nie skręcić kołem. Bo wtedy się blokuje. Jakby tutaj, tutaj z tej strony ramię jest. Od tej kolumny całej kierowniczej, a z tej strony nie ma. Gdyby tutaj było, to by nie było problemu. A że nie ma tego, to jest tak jak jest. Tutaj powiem wam a propos wspomagania. Przejdę? Przejdę. A propos tego wspomagania w trzydziestce, powiem wam, że dobra rzecz. Wspomaganie założyliśmy jakieś trzy cztery lata temu i nie zaglądaliśmy jeszcze tutaj ani razu do tego wspomagania. Nic tam się nie psuje, nic tam się nie dzieje, oleju się nie dolewa. Ja zapomniałem, z czego to było zapom- yy, założone to wspomaganie, ale jak tutaj dopytam się taty, z czego było założone wspomaganie, to wam napiszę. Wiem, że koszt, pamiętam jakoś koszt tego wspomagania to tysiąc sto albo tysiąc dwieście złotych. Ale powiem wam, że bajeczka. Jadę sobie teraz yy, z obornikiem z przodu i sobie, o, zobaczcie, mogę sobie tak kręcić. Tutaj mam gruszkę założoną elegancko i mogę sobie tak, o, kręcić w prawo, w lewo.
Jednym palusz, w sumie trzema palcami, nie? No bo jednym no to nie bardzo, chyba że tak bym kręcił. Trzema palcami sobie trzymam. O, cyk, w prawo, cyk, w lewo i nie ma tutaj żadnego problemu. Także naprawdę wspomaganie w ciągniku, czy to trzydziestka, czy sześćdziesiątka, czy ruski, czy jakiś tam inny ciągnik, który nie ma wspomagania, jeżeli jest opcja założenia takiego wspomagania, to jak najbardziej polecam. Przynajmniej u mnie się sprawdza. Jesteśmy bardzo zadowoleni. No. Czy do wożenia siana, czy do wożenia słomy tak samo. Naprawdę super sprawa, ręce, ręce was nie bolą, rąk wam nie urywa. A wiadomo, jeżeli na przykład są sianokosy, czy żniwa i jest tego, tej słomy bardzo dużo do wożenia, tych bel, yy, czy też siana, to wieczorem wiadomo jak to jest, nie? Ten, kto nie ma wspomagania w ciągniku i się nakręci cały dzień, ten wie jak o czym mówię.